Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat znaczenia koloru nazwy danego gracza, a więc zaczynajmy. Administrator. Fioletowy kolor oznacza, że osoba z takim kolorem jest jednym z kilku administratorów w grze. Każda z takich osób odpowiada za inną funkcję w grze. Na przykład jeden z administratorów, a mianowicie Jake, zajmuje się społecznością. Moderator. Niebieski kolor oznacza, że gracz pełni funkcję moderatora gry. Moderatorzy odpowiadają za sprawiedliwość w grze. Między innymi mogą wymierzać kary w postaci banów lub ostrzegać graczy, oczywiście nic za darmo, dlatego kary są przyznawane tylko wtedy, gdy jakiś gracz złamie którąś z zasad obowiązujących w grze. Moderatorem można zostać między innymi poprzez wzięcie udziału w specjalnym programie rekrutacyjnym, który jest ogłaszany co jakiś czas, lecz jest to niestety rzadkością. Influencer. Gdy gracz posiada zielony kolor nazwy, oznacza to, że jest on jednym z wielu twórców. Ranga pomimo koloru nie posiada własnego zastosowania, jedynie wyróżnia gracza na tle innych graczy. Rangę tą można dostać poprzez uczestnictwo w programie influencerskim, lecz by w nim uczestniczyć, musi spełniać różne wymagania. V I P. Jest to jedyna ranga, jaką możemy kupić. Jest ona dostępna w sklepie, niestety tylko za pieniądze. Możemy też ją również dostać poprzez wykonywanie postępów w grze, w co niektórych nagrodą właśnie jest ta ranga. Niestety V I P jest tylko na określony czas. Jako jedna z rang posiada bonusy, które otrzymujemy codziennie, dopóki aż czas, który obowiązuje po otrzymaniu rangi, nie dojdzie do końca. Ranga ta dostarcza nam dwa tysiące diamentów dziennie. Dzięki niej mamy również dostęp do specjalnych losowań z nieco lepszymi nagrodami od zwykłych losowań. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.